Szczęść Boże, witajcie. Posłuchajcie dzisiejszego słowa. Jezus udał się na górę oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do niego, a on, usiadłszy, nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi, a kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: Ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Moi drodzy, perełka. Ta Ewangelia jest taką perełką. Nawet niektórzy egzegeci już naszych czasów nazywają ją taką zaginioną perełką starożytności. Zaginioną dlatego, że e, wczesne rękopis, rękopisy Ewangelii nie zawierają tego fragmentu. Ta historia brzmi tak szokująco, że bano się załączać w pierwszych rękopis, rękopisach Ewangelii tę historię. I tak jak sobie trochę po, poczytacie, posłuchacie, to można odkryć, że na przykład około dopiero piątego wieku w Kościele Zachodnim ten fragment jest już obecny w kodeksach Ewangelii. Wschodni Kościół to jeszcze w ogóle dłużej nie wierzył w natchniony charakter tej, tej historii. A u ojca Prusaka dzisiaj usłyszałem na homilii, polecam, że około dopiero szesnastego wieku już tak totalnie na legalu uznano, że to jest natchniony tekst. Były problemy, żeby ten tekst włączać, ponieważ on jest szokujący. Szokujący, jak Jezus podchodzi do grzesznika, tak jakby ludziom też dalej się nie mieściło w głowie, jak Bóg, jak Jezus może być taki, taki miłosierny wobec grzesznika. Niektórzy by nawet powiedzieli taki liberalny, no bo ani nie wali jej po głowie, ani nie robi jej wielkiej katechezy, ale robi coś innego. Do tego zaraz jeszcze przejdziemy, ale wiecie, ja modląc się dzisiaj tym fragmentem pomyślałem sobie tak, że to jest historia o nas samych. To znaczy każdy z nas ma w sobie takiego cudzołożnika, cudzołożnicę, czyli każdego z nas po prostu ciągnie do grzechu, no nie ukrywajmy. Czy nosisz sutannę, czy nie, czy jesteś małżonkiem, singlem, obojętnie kim tam jesteś, bogaty czy biedny, każdego z nas ciągnie do grzechu i Mamy taką pokusę, wobec której stoimy, żeby tworzyć fundament naszego życia właśnie z grzechu. Nie chcemy jednak zawsze tego dostrzec, bo żyjemy szybko i płytko, a w ogóle też często naszą wiarę sprowadzamy tylko do wypełniania określonych reguł i myślimy, że grzech to tylko przekroczenie jakiegoś przepisu. W każdym razie to słowo pomaga zobaczyć siebie w świetle Bożej miłości, zobaczyć, że tak, jestem grzesznikiem. Ja jestem w cudzysłowie cudzołożnikiem. Nie może w takim od razu, że robię to, co ta kobieta, ale ciągnie mnie do grzechu. Nie? Grzech jest obecny w moim życiu. Walczę z nim. Coś, co najbardziej mnie zatrzymało dzisiaj w tym fragmencie, a wątków tutaj jest wiele, to to, co Jezus robi już na samym końcu, kiedy zostaje On i ta kobieta. On mówi do niej, idź i odtąd już nie grzesz, ja ciebie nie potępiam. Słowa pełne uzdrowienia, słowa, które dla grzesznika są jak taka woda w upalny dzień. Słowa, które przynoszą niesamowite, niesamowite ukojenie. I ważne jest to, że po grzechu, którego Jezus nie stawia w centrum, zachęca ją, żeby szła i już nie grzeszyła. Co to znaczy nie grzeszyć? Co to w ogóle znaczy grzeszyć? To jest dobre pytanie, bo znowu się powtórzę, sprowadzamy grzech często do tylko przekroczenia prawa. W ekstremalnych, płytkich przypadkach, niestety częstych, które słyszę w spowiedzi, niektórzy ograniczają grzech tylko do paciorka, do mięsa w piątek, do brzydkiego słowa i w tym się zamyka cała ich grzeszność, no bynajmniej. Tutaj cytat ze Szkoły Formacji Duchowej. Grzeszyć, grecki czasownik hamartein, znaczy dosłownie chybić celu, zabłądzić, zagubić się. Jezus po raz drugi wypowiada słowo pełne łagodności i majestatu zarazem. Pomaga jej zobaczyć siebie samą jako istotę zagubioną, potrzebującą ratunku, jak zbłąkana owca, której los będzie tragiczny, jeśli nie zostanie ocalona. Jego werdykt jest paradoksalny. Z jednej strony wcale nie łagodzi wymowy prawa, które wyraźnie potępia cudzołóstwo, z drugiej zaś pokazuje, że przyszedł nie po to, by grzesznych potępić, lecz zbawić. Słowo Jezusa uwalnia ją od potępienia i otwiera przed nią nowe życie. Jego miłosierdzie nie jest tylko współczuciem, ale mocą, która stwarza ją na nowo, a zarazem przybiera formę wezwania do nawrócenia i do wysiłku wytrwania w nowym życiu.
Grzeszyć znaczy dosłownie chybić celu, zabłądzić, zagubić się. Myślę, że to polskie słowo grzech, grzeszyć nie oddaje w pełni istoty tego dramatu, który nam się zdarza. Więc warto sobie to gdzieś bardzo mocno przyjąć, uświadomić, że grzech to jest moje zagubienie, zabłąkanie. To znaczy szukam spełnienia w życiu, szukam szczęścia. Po to zostaliśmy stworzeni, po to nas Pan Bóg powołał do życia, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy Go poznali, poznawali, tworzyli z Nim relacje, ale czasem coś po drodze po prostu się nie uda. I się gubimy. I szukamy szczęścia nie tam, gdzie ono jest. Zamiast odkryć prawdziwe, głębokie szczęście, to często żyjemy tylko jego pozorami. Jeszcze się w tym wszystkim oszukujemy. Gubimy się na bardzo różne sposoby, naprawdę. Co człowiek, to, to historia zagubienia. Więc mając świadomość tego, co znaczy to greckie e, hamartein, można powiedzieć, że Jezus ją zaprasza, spróbuj się nie gubić. Spróbuj żyć inaczej tak i szukać swojego szczęścia gdzie indziej. No bo no popatrzcie, no ona szukała szczęścia, no nie tam, gdzie ono tak naprawdę było. Skoro popełniła cudzołóstwo, to na pewno była zamężna. W Izraelu, gdy chodzi o kobietę, kobieta popełniała cudzołóstwo wtedy, kiedy miała już męża albo narzeczonego. Narzeczeństwo było już takim pierwszym etapem małżeństwa. Co ciekawe, w przypadku facetów tak to nie było. Facet nie popełniał cudzołóstwa, e, jeśli spał z niezamężną kobietą, mając już swoją żonę. Przeciekawe, taki patriarchalny świat. W każdym razie ona ma męża obok i szuka szczęścia gdzie indziej. To znaczy coś bardzo nie gra. Bardzo nie gra w jej życiu. Szuka szczęścia gdzie indziej. To jest historia też właśnie o każdym z nas. Nie? My też szukamy szczęścia nie tam, gdzie ono będzie. No jak widać, nie znalazła go, bo nawet autor tej historii nie mówi o tym facecie, gdzie on był. Jest totalnie sama. Szukała szczęścia i pozostała sama. Szukała szczęścia w grzechu i zastało ją, zastała ją tylko samotność. Co ten fragment może powiedzieć nam o nas, o naszym grzechu, o doświadczeniu Boga w tym wszystkim? Ja takie trzy konkrety jeszcze próbuję tu wyciągnąć, tak zbierając to, co powiedziałem do tej pory. Po pierwsze, nie grzech jest najważniejszy w naszej wierze. Znamienne jest to, że Jezus nie stawia w centrum tego wydarzenia grzechu tej kobiety, w przeciwieństwie do tych, którzy ją tam przywlekli, ale stawia w centrum nią samą.
Najpiękniej to wyraża to zdanie, że pozostali tylko dwoje, on i Jezus, nie? To chyba Augustyn powiedział, że pozostała nędza i miłosierdzie. Jezus nie wchodzi w wielkie pouczenia, zamiast tego po prostu się nią opiekuje. Eee, nie czynić z grzechu centrum swojego życia, próbować mm, go zrozumieć, ale nie robić z niego bożka. Wielu ludzi, mam takie poczucie i doświadczenie, w swoim chrześcijaństwie w centrum stawia nie relację z Jezusem, ale grzech. Jego unikanie, uciekanie albo z niego spowiadanie się. Ale to nie jest centrum. Chrześcijaństwo nie polega na niegrzeszeniu. Polega w pierwszej mierze na tworzeniu więzi. Więzi ze Zbawicielem. Druga rzecz, warto zajmować się przede wszystkim swoimi grzechami, a nie cudzymi. Odłożyć kamienie na bok, mając świadomość, że też nie jeden kamień znalazłby się na mnie. Ja jestem grzesznikiem, ja mam swój ogródek do wypielenia, ja mam swoje przestrzenie do ogarnięcia, a grzechy drugiego człowieka nie mogą być moim priorytetem. Nie jesteśmy od tego, od tego, kochani, żeby pouczać, potępiać, choć czasem to robimy, też mi się zdarza, nie ukrywam, ale jesteśmy od tego, żeby próbować zrozumieć grzesznika, oddzielać grzech od grzesznika. Bóg kocha grzesznika, a nienawidzi grzechu i to jest zasadnicza różnica. A trzecia rzecz, no właśnie to nie grzeszenie więcej, czyli o takie, chodzi o takie próby innego życia, szukania spełnienia gdzie indziej, już w jakichś mądrzejszych przestrzeniach, sposobach. Najlepiej to po prostu w relacji z Panem Bogiem, bo wiecie, za grzechem kryje się pragnienie dobra. Bardzo mało ludzi spotkałem w swoim życiu jako spowiednik, którzy grzeszą dla samego grzeszenia, bo chcą pływać w, w, w doświadczeniu zła. Często jest tak, że grzeszymy dlatego, że szukamy szczęścia, szukamy ukojenia, przyjemności, radości, bezpieczeństwa, ale szukamy nie tam, gdzie ono jest. I dobrze sobie pozwolić na to, żeby po prostu wejrzeć w siebie, żeby nie grzeszyć, nie grzeszyć więcej. Potrzebna jest taka introspekcja, czyli takie wejrzenie w siebie. Trzeba chcieć zrozumieć swój grzech. Dlaczego ja grzeszę? Dlaczego jestem cudzołożnikiem? Dlaczego cudzołożę? Dlaczego grzeszę? Jeśli w to nie wejdę, nie poszukam korzenia mojego grzechu, to po pierwsze będę stał w miejscu, a po drugie nie zbliżę się do Jezusa, bo wystarczy mi płytkie, płytkie doświadczenie wiary. Jezus potrafi nam pomóc w doświadczeniu naszego grzechu. I te słowa też warto sobie może tak powtórzyć na modlitwie dzisiaj, nie? Że Jezus, patrząc na mnie, też mówi: ja ciebie nie potępiam.
Idź i nie grzesz więcej, spróbuj żyć inaczej. Ale żeby to inaczej się działo, to potrzeba więzi. Nie wiemy, czy ona poszła potem za Jezusem. Prawdopodobnie gdzieś tam za nim sobie wędrowała. Na pewno to spotkanie z Jezusem nie zostawiło w niej pustki, ale naprawdę ją przemieniło. Więc żeby nie grzeszyć więcej, potrzebna jest więź, bo swoim wysiłkiem no to nie za wiele ogarniemy. Tyle. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dziękuję i pozdrawiam i zapraszam w inne miejsca. Wszystko w opisie. Się tam trzymaj. Pozdrawiam.